Halo, dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z growej prasy. Wiem, że bardzo dawno tej growej prasy nie było, jakieś <clears throat> 4 miesiące. Jestem też 4 miesiące do tyłu. Było to, moi drodzy, spowodowane tym, że nie miałem żadnej prenumeraty, zmieniłem miejsce pracy i dosyć w niekomfortowym miejscu znajduje się kiosk, teraz obecnie, gdzie mogę kupić te gazety, dlatego też te numery się nie pojawiały. Natomiast udało mi się dorwać najnowszy numer PSX Extreme z okładką z Ghost of Tsushima, to jest numer na sierpień. <clears throat> Natomiast w dzisiejszym odcinku jeszcze zrobimy przegląd growej prasy na lipiec, bo udało mi się również dorwać numer lipcowy. Tak, numer lipcowy, więc wrzucę Wam prawdopodobnie w tym samym dniu najpierw numer lipcowy, później numer sierpniowy, czyli ten aktualny i jeszcze, moi drodzy, dostaniecie na pewno dwa poprzednie numery na maj i chyba czerwiec, które też zakupiłem, ale czekam, aż przyślą te numery, bo jakoś nie bardzo się kwapią, żeby je wysłać. No i oczywiście <clears throat> zdecydowałem, że będę chyba kupował półroczną prenumeratę do przodu, bo udało mi się ogarnąć stronkę, z której są wysyłane właśnie numery PSX Extreme i Pixel, więc półroczną prenumeratę sobie zakupię i myślę, że kolejne numery będę już dostawał na bieżąco bez problemu. Tymczasem, moi drodzy, na szybciorka, numer na lipiec 275 PSX Extreme z motywem przewodnim The Last of Us. Również my mamy tutaj Dying Light 2, The Medium, Next Genowe telewizory, w co zagramy na PlayStation 5, magia Unreal Engine 5, historia Medal of Honor, Dziki Gon w mitologii. Także bardzo, bardzo myślę ciekawy numer. Nie ma lampeczki PlayStation, ale macie klawiaturkę, która sobie tam gdzieś miga. Tak zajebiście, przezajebiście. Dobra, przechodzimy do przeglądu. Kurczę, tak dawno tego nie robiłem, że wyszedłem z sprawy. <laughs> Wygląd PlayStation 5 to w tym numerze. Jestem ciekaw właściwie waszych komentarzy odnośnie PlayStation 5, jak to widzicie, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba. No ja tak szczerze to No może nie w tym kolorze białym, ale jest też kilka nowości. Będzie można chyba wymieniać te panele boczne, więc może jak sobie tam zakupię, to panele boczne sobie wymienię na kolor czarny na przykład, albo nie wiem, może jakieś inne kolory będą. Kiwie, cholera wie, jak oni to wymyślą. W każdym razie mamy tutaj PlayStation 5, The Future of Gaming PlayStation 5, jak to ładnie nazwane. No, wygląd w całej krasie, w całej okazałości. <clears throat> Proszę bardzo, mamy tutaj wszystko odnośnie PlayStation 5, jak ona wygląda z przodu, z boku, akcesoria, DualSense'y, wszystko tu jest opisane. No, ktoś, kto ten numer posiada, to oczywiście już to wszystko widział, natomiast jeżeli ktoś tego numeru nie posiada, no to jeszcze gdzieś tam może sobie zakupić numer archiwalny, aczkolwiek w momencie, kiedy ja składałem zamówienie na jeszcze dwa wcześniejsze numery, to chyba ten numer już był wyprzedany, nie było go, także trzeba będzie tam poczekać. Gry, które zostały zapowiedziane, czyli Spider-Man, nowy Ratcheta, nowy Horizon, Gran Turismo 7, Demon's Souls Remake, Sackboy. To są tytuły jakby startowe, chociaż nie wszystkie. No Spider-Man będzie na start, Ratcheta chyba też będzie na start, Horizon nie wiadomo, raczej wątpię, Gran Turismo nie wiadomo, aczkolwiek gdzieś się tam nie w prasie, a w jakichś tam zagranicznych hipermarketach pojawiły preordery na Gran Turismo 7. Co mamy dalej, moi drodzy? Na wyłączność Oddworld Soulstorm, ale ten Oddworld Soulstorm mi się kompletnie nie podoba. Jakoś moim zdaniem przedobrzyli z tym tytułem. Mogli zostawić jednak ten schemat oryginalny, taki jakby w pierwowzorze. Tu już troszeczkę to jest za bardzo <clears throat> moim zdaniem przekombinowane. Telewizory dla PlayStation 5, Xboxa Series X. No to pewnie trzeba będzie wydać jakieś 3,5 do 4 tysięcy, bądź do 5 tysięcy na taki telewizor. To raczej nie na moją kieszeń, bo szczerze powiedziawszy, gdybym miał budżetu do wydania na 5 tysięcy, to uwierzcie mi, że wolałbym kupić dwie konsole, bo właściwie kupując nawet jedną konsolę i mając do dyspozycji drugie 2,5 tysiąca, to też dobrego telewizora pod to nie kupimy. No chyba, że to jest, znaczy, jeżeli ktoś nie jest takim mega maniakiem tych całych 4K, jakieś tam HDMI 2.0, bla, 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 no to za 2,5 kafle by kupił coś, ale to mówię, no ja bym wolał kupić szczerze dwie konsole niż bawić się w pół telewizor i jedną konsolę. Project Cars trójka, moi drodzy, ja nie grałem ani w jedynkę, nie, w jedynkę chyba grałem u Bogusia, nie jestem pewny teraz. Dwójkę na pewno nie grałem, w trójkę pewnie też nie zagram. Jakoś Project Cars to nie jest tytuł, który mnie gdzieś tam porywa.
Dying Light 2, również w jedynkę nie grałem, nawet mnie za bardzo, wam powiem szczerze, tego Dying Lighta nie ciągnie, nie wiem dlaczego, więc prawdopodobnie w dwójkę też pewnie nie zagram, chociaż nie wiadomo, nie wiadomo, może być tak, że się tam gdzieś kiedyś skuszę, ale no szczerze powiedziawszy nie wiem. Cyberpunk 2077, Cyberpunk również kompletnie mnie nie interesuje, nie jest to mój target gier, próbowałem w Deus Exa grać i odbiłem się jak piłeczka od tego tytułu, jak kauczukowa piłeczka, więc Cyberpunk podejrzewam też w ogóle nie będzie jakby priorytetem w moich zbiorach. Może kiedyś za jakieś marne grosze, ale to trzeba czekać sporo czasu, zanim to stanie. Dobra. Dalej, moi drodzy. Medium. To jest, z tego co ja wiem, jakiś horror. Jakiś horror wzorowany chyba właśnie coś na ala Silent Hill, natomiast to jest chyba gra stricte przeznaczona tylko na Xboxa nowego, chociaż nie jestem pewny, czy to nie jest tylko wyłączność czasowa, bo coś mi się właśnie wydaje, że to jest tylko na wyłączność czasową, a po pewnym czasie i tak Medium pójdzie na wszystkie platformy. Natomiast no, też jakby może nie mój target, ja Silent Hilla nie lubię, nie przepadam. To jest taki tryb horrorów, który po prostu wykracza poza moją jakąś tam skalę, chociaż może kiedyś bym się skusił na jakiegoś Silent Hilla, ale no nie obiecuję. To jest bardzo odległe projekty na moim kanale. Unreal Engine 5, tytuł, który został zaprezentowany na Unreal Engine 5, który zrobił mega wow. Podobno było to odpalane na PlayStation 5. Jak było, nie wiadomo. Jeżeli rzeczywiście takie gry będą wyglądać za jakieś 3 lata od premiery nowych konsol, to chapeau bas, natomiast w chwili obecnej jest to też jakiś dla mnie całkowicie odległy temat, jeżeli chodzi o Unreal Engine 5. Dobra, dalej. Przechodzimy chyba do naszej ulubionej sekcji, przynajmniej mojej ulubionej sekcji, czyli recenzje. Tematem przewodnim PSX Extrema tego numeru jest The Last of Us Part 2. Ja ten tytuł już ukończyłem. Ten tytuł też oczywiście macie na moim kanale w postaci streamów i w postaci recenzji. Natomiast zobaczmy sobie, jak tutaj został oceniony. Już widzę, że jest grubo, bo ocena to jest, słuchajcie, moi drodzy, dyszka. I co tu ciekawego jest napisane? Na plusy wszystko, na minus The Last of Us. I ocena 10. Dziwnie podsumowane, szczerze powiedziawszy.
The Elder Scrolls Online Dreamer, ocena 6. W ogóle nie moje klimaty. Stellaris, jakiś ocena 8. Co to jest ciekawego? BioShock The Collection na Switcha. Plusy: stabilne działanie BioShocka w kieszeni, brak celowania żyroskopem, drobne problemy z Infinity. I ocena 7. Nie najgorzej chyba, nie? Take Over. Jakieś same indory, szczerze powiedziawszy. Mortal Kombat Aftermath. Proszę bardzo. Dodatek do Mortal Kombata, który kosztuje mega dużo pieniążków. Ocena, słuchajcie, 7. Plus dodatkowe story, pełny pakiet dodatków, Stage Fatality Friendship, minus mało dobrego dla osób będących na bieżąco. Drogie rozszerzenie do podstawki. No tu się zgadzam. Ono kosztuje chyba jakieś 180 zł. To jest skandalinio, bym powiedział. Skandal, kuźwa. Skandal w biały dzień, że tyle pieniędzy to kosztuje. Dalej. Indyki, indyki. Disintegration, nawet nie potrafię tego przeczytać. Ocena 5, czyli Dramatinho, Prey Warlock, The Walking Dead Saints Sinner 7, to jest chyba na VR-a, dokładnie. Mamy tutaj ocenę siódemeczki i mamy tak. Imersja i efektywna manualność rozgrywki, klimat, wybory, długość gry. Minusy: umowna grafika, pustawe lokacje, SI, sporadyczne kłopoty z kontrolą. I tak jak na VR-a siódemeczka, to wydaje mi się, że to jest dobra cena. Desperados 3, 8 plus ocena. Właściwie nawet cholera wie, co to jest za tytuł. Co tu mamy dalej? Hardcore Rap. Hardcore Rap. Final Fantasy, jakieś wywiady z twórcami do poczytania, moi drodzy. Lecimy dalej, lecimy dalej, bo to nie ma czasu. Przeglądamy, zresztą to jest numer zaległy, numer na lipiec, a jeszcze mamy numer na sierpień. Ale myślę, że docenicie to, że udało mi się to pochytać. Wiem, że bardzo długo czekaliście, co po niektórzy, na te zestawienia. Dziki Gon w mitologii i wierzeniach. To może być bardzo ciekawy temat do poczytania na kibelku standardowo. To musiał się też w to jakoś zagłębić. Medal of Honor to też tutaj jest w retro. No niektóre części Medal of Honora były dobre, nie były złe. Natomiast oczywiście nie wszystkie wypadły wyśmienicie. Na kanale są te najnowsze Medal of Honory z 2010 i 2011 w jednym streamie. Także jakby ktoś chciał, to sobie może obczaić. No i właściwie już dochodzimy do końca tej gazety. W sumie tak de facto poza The Last of Us i poza mitologią Wiedźmina, to szczerze tak dużo tu nie ma fajnych rzeczy. No może jeszcze troszeczkę o tym zbiorze next genów, nowej generacji konsol. <clears throat> Natomiast tak ogólnie Dużo tego aż tak bardzo nie było. Amazon Prime. No i co? I dochodzimy do końca. Dochodzimy do końca. Ostatnie stronki. Nic ciekawego, moi drodzy. HC Room. Hecerum. Kiedyś to było dużo większe. I tył w grafice z gry The Last of Us. Także, moi drodzy, tak się prezentuje numer PSX Extreme na lipiec. Zaległy numer na moim kanale. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Udało mi się go dorwać. Jeszcze na pewno wleci dzisiaj numer z sierpnia i jeszcze na dniach postaram się Wam wrzucić dwa poprzednie numery, jeżeli oczywiście je dostanę, bo na razie to nie mam żadnych informacji odnośnie wysyłki tych numerów. W każdym razie tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach na moim kanale oraz w kolejnych streamach. Hejo, na razie.